Jeśli nadal postrzegasz siebie i swoją bliźniaczą duszę jako dwie niepełne istoty, które potrzebują siebie nawzajem, aby zostać dopełnione, uzdrowione czy naprawione, tworzysz separację. Tymczasem twoje wyższe ja i wyższe ja twojej bliźniaczej duszy są już pełne, kompletne i doskonałe takie, jakie są. One od zawsze pozostają w jedności, zarówno wtedy, gdy wydają się być razem, jak i wtedy, gdy są osobno. Kiedy uznasz siebie za pełnię, istotę kompletną i wystarczającą, osiągniesz wewnętrzną jedność. Zmień także obraz, jaki nosisz w sercu o swojej bliźniaczej duszy. Jeśli oboje rozpoznacie w sobie pełnię, a wasze wewnętrzne energie, energia męska oraz energia żeńska odnajdą równowagę, w każdym z was z osobna, wtedy wasza relacja również stanie się harmonijna. To właśnie jest prawdziwa jedność energii męskiej i energii żeńskiej. Pamiętaj, twój świat zewnętrzny jest odbiciem twojego świata wewnętrznego.